Dlaczego ludzie wchodzą do tego lasu i nigdy nie wracają? U stóp góry Fuji, tam gdzie drzewa rosną gęsto, a kompas przestaje działać, leży Aokigahara, znany jako Las Samobójców. Miejsce tak ciche, że słychać w nim własne myśli, albo czyjeś ostatnie słowa. Nie ma tu śpiewu ptaków, nie ma ścieżek, które prowadzą z powrotem. Jest za to dziesiątki tabliczek z napisem „Zastanów się jeszcze raz, twoje życie ma wartość”. Ale ci, którzy tu wchodzą, często już podjęli decyzję. Aokigahara nie jest zwykłym lasem. Po erupcji Fuji wypełnił się lawą, co sprawiło, że ziemia zawiera duże ilości żelaza, zakłócając G P S i telefony. Właśnie dlatego wielu zostawia za sobą wstążki, by w razie czego odnaleźć drogę powrotną, ale większość nigdy ich nie potrzebuje. Lokalne służby regularnie przeszukują las, znajdują ciała w hamakach, notatki na plecakach, czasem tylko buty. Rekordowy był rok dwa tysiące czternasty. Odnaleziono wtedy ponad siedemdziesiąt osób, a ilu nie odnaleziono? Nikt nie wie. Władze przestały publikować liczby, żeby nie zachęcać kolejnych, co sprawia, że to miejsce przyciąga ludzi jak magnes. Kultura honoru, samotność, presja społeczna, a może to, co mówił Złoty Mnich, kiedy nie widzisz drogi naprzód, spójrz w bok. Tam często stoi ktoś, kto też szuka wyjścia. Aokigahara nie jest nawiedzony przez duchy, jest nawiedzony przez historie, których nikt nie wysłuchał. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw lajka i suba, bo o tej ciszy warto mówić głośno.